Ja widzę, że dużo jest przewrotności, szczególnie w takich sytuacjach, kiedy, nie wiem, jak dzieci były małe, to tato, mama, ojciec tam miał jakieś określone stanowisko, prawda? I często może nawet inny zwracał uwagę. Ale kiedy jego dzieci zaczęły to robić, to nagle on zmienił zdanie i popiera to dalej i jakby wspiera nawet to, co jeszcze nie tak dawno nazywał złem, prawda? To jest gorszące i jednak nie powinniśmy tacy być, jeżeli żeśmy coś uznali za prawdę, jeżeli wiemy, że to jest Boże Słowo, jeżeli tak nas Pan nauczył, przekonał, to powinniśmy być temu wierni.
Krzyż, nie? Tak. Mhm.
Bo co będzie z nami, kiedy staniemy przed obliczem Bożym, jak to się wytłumaczymy z tego, tak? To kiedyś to było wolą Bożą, a teraz już nie jest.
Mhm.
Kiedyś to uważaliśmy za grzech, tak? A teraz już nie jest. Jak my się w ogóle z tego wytłumaczymy przed Bogiem, tak? Dlatego ja osobiście chciałbym tak żyć, tak mówić i tak czynić, tak?
Tak jak, no tak.
Być wierny temu.